Dobra. To ma trąbę i lubi bardzo pić z nosa.
Tata.
Nie.
Nie? Hm. To co, zwierzę?
Tak.
A jaki ma kolor?
M brązowy, ciemny brązowy i, i ma nogi i ma okon.
Hm. Dżownica.
Nie.
Nie, cholera. A, ale co? Hm. Hm. I co, że trąbę?
Tak.
No to może słoń?
Tak!
<laughs>
Teraz ty opowiadasz zagadkę.
Jest brązowe, ma futerko, skacze po drzewach i robi u, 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 u.
No wiem, małpa.
Nie.
Wiewiórka.
<laughs> Żartuję, to małpa.
<laughs>
<laughs> Teraz ty, no.
Co ma okon, robi s- i, i lubi zjadać ludzi.
Ludzi?
Tak?
Ludzi?
Tak?
Tata robi sy, jak się sparzy.
Nie.
To nie tata?
Nie.
Mhm. A, no to może żmija.
Nie. To jest wąs.
<laughs> Wiedziałam, że to było podchwytliwe. No to następna zagadka. Teraz trudną mi wymyśl.
Dobra. Co ma pióra? Umie latać. I robi u, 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 u.
Cholera. Normalnie aż się przeraziłam.
No skataj.
Pióra? Umie latać? No nie kuś.
Kuś.
Jak robi?
U, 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 u.
Oż cholera.
Ptasio ała.
<laughs> No faktycznie, że ja tego nie zgadłam. Boże.
To jest trudna zagadka.
<laughs> No, to dawaj teraz trochę łatwiejszą.
Co lubi się kręcić i lubi jeść bardzo orzechy?
Hmm.
Więcej podpowiedzi, proszę.
I jeszcze ma latarkę na buzi. <laughs>
Powiem ci, trudne to. Może świetlik?
Tak się tli.
A świetlik nie je orzechów.
To jest coś innego. To jest. To jest. Jest ptasia głowa.
Ptasia głowa. Ty, Fruzia, dziecko ci się obudziło.
A! No już się nie obudzi.
Teraz już koniec. Bujaj, matka. Bo jak się rozedrze, to mówię ci... A my nie mamy mleka. I co teraz?
Mamy mleczko w cyckach.
<laughs> Dałaś mu aż tam tego cycka.
Tak?
Mhm. Gdzie teraz ten cycek?
Poskoczył.
Aha. I po sprawie. Widzisz, jakie to wszystko proste, nie? A te matki se to komplikują. Czy jesteś ekspertką od wychowania?
Tak.
Mhm. A co byś na przykład poradziła, jak dziecko jest niegrzeczne i się drze?
Nie umiem.
Nie? No jesteś ekspertką od wychowania.
Tak, ale umiem mleko tać.
Aha. A co byś doradziła? Co taka mama ma zrobić, jak się dziecko drze i nie słucha?
Nie wiem.
Nie?
Nie.
A co byś zrobiła z takim dzieckiem?
Bym chciała bardzo.
Co?
Bym chciała ko... do lekarza dać.
Aha, żeby mu pomogli.
Tak.
Mhm.
Albo wyjechamy teraz na basen.
Teraz?
Tak.
Aha, po ciemku?
Tak.
Mhm.
Jest super, prawda?
Tak, super pomysł. A co byś zrobiła, jak dziecko nie słucha?
To będę bym też dokotać do lekarza. A?
Aha.
A jakby się dziecko przewróciło i stukłoby se kolano, to co byś zrobiła? By krew leciała.
Tak i zapandowała.
Aha. A jak ktoś się by zapalił przypadkiem, to co ma robić?
Em dmuchać.
<laughs> Jak się dmucha, to się bardziej pali. Co trzeba robić?
Machać.
Turlać.
Tak.
No to jak wiesz, to czego nie mówisz?
Zapomniałam. Mamo,